I zobaczmy, drogie skorpiony, co dla Was w miesiącu czerwcu 2021 roku. Jaka energia będzie Wam towarzyszyć? Dla Was bardziej stokrotkowo inne miejsce. Zobaczymy, co się będzie chciało pokazać. A więc jaki ten miesiąc dla skorpionów może obierać kierunek lub w którą stronę może Was gnać? Albo co może charakteryzować miesiąc czerwiec właśnie przy Was. A więc czerwiec dla skorpionów. Czerwiec dla skorpionów. Możecie słyszeć psa w tle. Ale jak mówiłam w intro, to taki duszek opiekuńczy tych czytań. Wy w czerwcu, drogie skorpiony, co stanowi wyzwanie dla Was w miesiącu czerwcu? I jaka rada dla Was, drogie skorpiony? Ciekawe, czy będzie dynamiczny ten miesiąc, słysząc psa. I jest to znak również, pamiętajcie, wszystkie znaki dookoła też są prognozą. A więc może też będziecie gdzieś gnać, za czymś pędzić. Kto wie. Pod spodem kierunek bądź trend tego miesiąca albo wpływy, które też się będą może Wam pokazywać. No jakaś, słuchajcie, też informacja na ten miesiąc. A więc karta tła w postaci siódemki kielichów. A więc wybory. A wybory, czasami iluzje, czasami brak, no właśnie, jakiegoś konkretu, doprecyzowania szczegółu, albo brak pewności względem jakiejś chociażby decyzji. A więc tutaj możecie teraz obecnie z czymś takim się mierzyć i to może mieć wpływ na ten miesiąc czerwiec, albo faktycznie w czerwcu również te wybory, te poszukiwania będą także Wam towarzyszyć, będą dla Was również aktualne. Sam miesiąc pokazuje się dla Was bardzo pięknie, bo pokazuje się w karcie Asa Denarów. A więc skorpiony, macie tutaj szansę na fajny początek, na coś, co jest całkiem intratne, na coś, co daje i pieniądz, i możliwości. To jest również karta czasu, a więc tak jak powiedziałam, może faktycznie będzie Wam brakować tego czasu, albo będziecie mieć go w nadmiarze i nie będziecie wiedzieć, co z nim możecie zrobić, bo to też dla niektórych może być taka energia. Ogólnie miesiąc denarowy, a więc finansowy, przedsiębiorczy, no też pokazujący, słuchajcie, możliwości, a więc może też będą się przed Wami właśnie jakieś tutaj opcje bardziej klarować, bardziej dookreślać właśnie a propos tej siódemki kielichów. A więc jakiś konkret być może uzyskacie, albo ten miesiąc będzie chciał Wam nakreślić właśnie taki konkret, będzie chciał Wam coś pokazać, będzie chciał Wam coś dać na przykład. A więc być może tutaj kwestie majątkowe będą w tym miesiącu dla Was szczególnie istotne, albo będziecie po prostu mieć farta, czy też szczęście w finansach, no bo są to korzyści materialne, a więc taki, mam wrażenie, dobry, harmonijny miesiąc, czy też płodny Wam się tutaj szykuje, jeżeli chodzi o takie właśnie działania związane z inwestycjami, z pracą, z siłą, czy poczuciem chociażby jakiejś stabilności. Wy w miesiącu czerwcu, drogie skorpiony, jak Wy się pokazujecie? O! A Wy się pokazujecie do góry nogami, a więc macie tutaj, słuchajcie, inny ogląd na daną sytuację. A więc Wy jakby tutaj jesteście trochę pohamowani. Czy też wstrzymujecie się być może z czymś, może właśnie z jakąś inwestycją, czy też decyzją właśnie kupna, sprzedaży, czegoś, co z tą materią pieniądza jest do zrobienia dla Was. Więc być może ten miesiąc czerwiec będziecie tutaj bardziej skłonni, aby się zastanawiać, aby dywagować, aby rozważać pewne kwestie, aby właśnie patrzeć lub szukać pewnych punktów zaczepienia, aby się nie pomylić, aby zrobić najlepiej dla siebie, jak to jest możliwe. A więc tutaj taką macie energię. Energię również taką sprzyjającą temu, co jest artyzmem, a więc jeżeli działacie w jakimś takim niekonwencjonalnym być może kierunku, no to macie tutaj całkiem dobrą być może aurę do tego, żeby działać, żeby wymyślać, żeby kreować, żeby czuć flow. Co jest wyzwaniem dla Was w miesiącu czerwcu? Zobaczmy. Dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy, a więc no taka karta strachu, taka karta trochę gdzieś być może poczucia odizolowania albo no w ogóle braku takiej możliwości psychicznej do tego, żeby coś przemóc w sobie lub wpaść na jakiś taki pomysł, który pozwoli coś odblokować. A więc być może to takie wasze wewnętrzne tutaj blokady się będą chciały ujawniać w czerwcu. Może będziecie się przed czymś, czegoś albo kogoś obawiać. Sam miesiąc pokazuje się jako całkiem sensowny, jako całkiem taki przyziemny. Może też jest znakiem do tego, że będzie po prostu energia mocno was uziemiała albo sprowadzała na ziemię, bo być może gdzieś tutaj, no albo tego potrzebujecie, albo faktycznie jest to akurat temat na czerwiec dla was. Więc tutaj może taki czas dla was nastał, że musicie pewne rzeczy może przewartościować, a może się z nimi zmierzyć, a może się odważyć, może wyjść, zdecydować się na coś. Tak jak powiedziałam, kupno, sprzedaż, inwestycja, pomnażanie majątku albo wybór właśnie względem tego, co daje konkretny dla Was, no, w tym przypadku na przykład zysk, a nie stratę.
Jaką radę macie, zobaczmy. Też macie dziewiątkę, ale dziewiątkę, słuchajcie, dziewiątkę kielichów. A więc tutaj radzone jest Wam no, sprawianie sobie może faktycznie przyjemności, może, wiecie, czytanie jest ogólne, każdy ma inną sytuację. Ja zaraz jeszcze sobie doprecyzuję tą kartę, natomiast mogą tutaj się rysować różne scenariusze, bo jeżeli faktycznie robicie coś na siłę, jeżeli się z czymś siłujecie, barujecie, a nie przynosi Wam to żadnego efektu, no to faktycznie może przyszedł czas na to, żeby się odblokować i zrobić sobie przyjemność lub ułatwić sobie życie, o tak powiem, w kwestii chociażby takich decyzji czy takich kroków, które nie utrudniają właśnie życia, a pozwalają no, nie martwić się lub nie stresować, a więc wybrać to, co jest złotym środkiem. Chociaż tutaj Wam się wybory jako takie nie pokazują, natomiast no, poza tą siódemką właśnie kielichów, która może mi sygnalizować, że gdzieś tutaj z czymś się zastanawiacie albo w czymś przebieracie. Natomiast jeżeli jest to kwestia zupełnie innej natury, no to być może faktycznie radzony jest Wam też pewien umiar w tym miesiącu, aby z czymś nie przedobrzyć. Też mogą mi o tym świadczyć chociażby te właśnie karty Waszej energii, tego wisielca, że z czymś właśnie wstrzymujecie się, z czymś się zawieszacie, do czegoś podchodzicie może bardziej poważnie. Może ten miesiąc również w tym denarze też chcę powiedzieć, że ten czerwiec będzie dla Was trochę taki bardziej konkretny, że liczy się czas także, że liczy się czas, że liczy się dla Was być może jakiś ruch właśnie teraz, a nie kiedyś tam, a nie później. Więc tutaj być może taka energia dla niektórych się pokazuje. Zobaczmy jeszcze, słuchajcie, co ta dziewiątka, może inaczej, co ta dziewiątka mieczy oznacza jako wyzwanie? Co musicie w tej dziewiątce mieczy osiągnąć, zrobić? Poza faktem przełamania jakiegoś strachu, wyjścia za jakiejś być może klatki. Co skorpiony muszą, co oznacza ta dziewiątka mieczy? Okej, siódemkę mieczy, a więc no siódemka mieczy, słuchajcie, i ta dziewiątka mieczy, no taka trudna bardzo energia. A więc tutaj wyzwaniem jest dla Was to, żeby albo rozpoznać coś, co nie jest uczciwe, albo rozpoznać coś, co Wam szkodzi bezpośrednio, jeżeli chodzi o Wasz stan taki psychiczny, a więc względem jakiejś być może sytuacji. A co oznacza ta dziewiątka kielichów? Jeszcze zobaczmy. As mieczy. As mieczy, a więc odcięcie lub podpisanie czegoś, co ma Wam otworzyć nową furtkę być może, nową możliwość.
Dokładnie, chodzi o jakąś okazję. A więc ja tutaj tak trochę to czytam, że być może szansą w tym miesiącu jakąś będzie dla Was coś, czego się będziecie bać, albo w co nie będziecie chcieli inwestować, albo na co się nie będziecie chcieli decydować. Natomiast wyzwaniem jest to, żeby się, słuchajcie, nie dać strachowi, który nie jest zasadny, tak bym powiedziała. Tutaj nie wiem, może to jest za jakiejś małej ilości osób, albo w ogóle nie wiem, czy to jest do jakiejś osoby. Natomiast tak mi się pokazuje, że waszym wyzwaniem jest to, żeby rozpoznać strach, żeby rozpoznać może źródło strachu, albo to, co... Czy faktycznie to jest coś, co was nie chce oszukać. Mówię o tej dziewiątce mieczy, o tej klatce, o tym braku pewnego spokoju w was, albo względem kogoś, no bo to jest, słuchajcie, karta, która zawsze symbolizuje takie trudne na przykład kwestie poczucia winy, czy jakiegoś kryzysu, słuchajcie, takiego nawet strachu, tego wszystkiego, co jest no, takim wewnętrznym cierpieniem. A więc mówię, czytanie jest ogólne, więc tutaj mogą być różne scenariusze. Wy wiecie najlepiej, jak to do siebie dopasować. Niemniej, jeżeli faktycznie na przykład, nie wiem, może macie poczucie winy, które nie jest prawdziwe, czy czyjeś poczucie winy nie jest prawdziwe i to jest wyzwaniem, żeby to rozpoznać, żeby się temu na to nie dać nabrać na przykład. Tak mi się trochę tutaj pokazuje, żeby się nie dać może naciągnąć na jakieś, jeżeli to nie chodzi o was, jeżeli to nie są wasze stany, to żeby być może nie dać się naciągnąć czemuś, co nie jest do końca takie, na jakie wygląda. Może stąd też wy tutaj się pokazujecie w odrobinę innej pozycji, w takiej, która wymaga od was no, chwili może właśnie do namysłu. Co oznacza ten wisielec? Dlaczego wy się pokazaliście w karcie wisielca? Czwórka denarów, bo nie chcecie czegoś puścić, bo czegoś się trzymacie kurczowo. Bo to jest też majątek, a więc nie chcecie czegoś, no, czegoś przeinwestować, stracić. Gdzieś tutaj zabezpieczacie pewien proces. No dobrze, a co ta siódemka mieczy jeszcze oznacza? Ale dziwne czytanie, słuchajcie. Co oznacza ta siódemka mieczy? Co jest tu wyzwaniem dla skorpionów? Tutaj się pokazuje, słuchajcie, ósemka, to jest normalnie siła, ale w tej karcie to jest sąd. A więc no ja powiem tak, no nie wiem, musicie tutaj zrobić jakiś podział majątku, robicie jakieś roszady finansowe, ktoś kogoś, nie wiem, zastrasza, ktoś czegoś nie chce odpuścić, ktoś komuś nie chce Takie mam, słuchajcie, no dziwne tutaj takie energie się pokazały. Takie trochę przeciąganie jakby liny na swoją stronę. A jaka jest rada jeszcze dla Was? Rada dla skorpionów. No jakaś męska decyzja tu musi zostać podjęta, albo jakaś interwencja, no, jakichś osób, nawet bym powiedziała, że z poziomu urzędowego jest tutaj konieczna. A więc być może, drogie skorpiony, jeżeli faktycznie borykacie się z jakimiś kwestiami kupna, sprzedaży, inwestycji i tego wszystkiego, co jest związane z finansową materią, z materią pieniądza, to być może warto się tutaj, zanim dokonać jakiegoś ruchu, warto się skonsultować ze specjalistą, z kimś, kto będzie miał być może bardziej fachowy ogląd względem no, przepisów, szczegółów właśnie tego, czego być może sami się boicie albo czego nie widzicie, żeby nie popełnić jakiegoś błędu. No takie czytanie Wam się pokazało, słuchajcie. Takie czytanie trochę gdzieś, no, <laughs> mało bym powiedziała duchowe, ale takie bardziej konkretne. A więc być może tutaj są osoby, czy też Wy się właśnie, no, mówię, borykacie z jakimiś takimi dylematami. Czy coś wybrać, czy w coś wejść. Tutaj uczciwość się pokazuje. Słuchajcie, uczciwość przede wszystkim jest wyzwaniem, aby coś, co macie do zrobienia, coś, co jest przed Wami i dla Was gdzieś w Waszą stronę kierowane, aby było w pełni jawne, aby było w pełni zrównoważone, czy jeżeli chodzi o jakiś podział, czy jeżeli chodzi o poznanie wszystkich szczegółów, aby, no właśnie, aby wiedzieć, aby mieć świadomość, aby być świadomym. I aby gdzieś z czymś być może, słuchajcie, czegoś nie przecenić, aby czemuś też się nie dać wystraszyć, czy nie dać się zastraszyć. Tak powiem, bo tutaj mówię, czytanie jest ogólne, może to się kierować do różnych osób w różnych aspektach, ale ogólnie sprawiedliwość jest dla Was wyzwaniem, sprawiedliwy osąd, brak, słuchajcie, złodziei psychicznego lęku, brak złodziei psychicznego takiego jakiegoś poczucia zniewolenia przede wszystkim w jakiejś materii, z którą być może bezpośrednio się w tej chwili stykacie. A więc tutaj ważne, aby nie pozwolić sobie czy komuś na jakieś wtargnięcie w te sprawy wasze, waszych myśli, waszych snów, waszego poczucia bezpieczeństwa. Do zobaczenia. Hej! Witam Was w drugiej części miłosnej i pracowej. W tym miesiącu tak, słuchajcie, trochę nietypowo, bo energetyczne karty Wam wyciągnę po jednej na każdy aspekt. Dodatkowo karty anielskie z przesłaniem na ten miesiąc i hasła anielskie, które no, może mają być dla Was znakiem, czy też sygnałem tego, co w tym miesiącu być może będzie dosyć istotne.
Inna sceneria, inny temat, ale wszystko w jednym filmie, żebyście nie szukali i nie błądzili. Mam nadzieję, że Wam się podoba w tym miesiącu ta wycieczka. Trochę gdzieś wychodzimy z domu, wszystko się też otwiera, a więc i ja też chciałam Wam zaproponować trochę tej sielsko-anielskości przy okazji czytań, abyście dali się porwać, abyście poczuli trochę właśnie tej natury, która, jak wiecie, jest energetyzująca, która jest ładująca i właśnie najważniejsza, żeby albo znaleźć pewne odprężenie, albo żeby znaleźć niekiedy pewne odpowiedzi na nurtujące nas pytania. A więc pamiętajcie, żeby szukać wszystkiego, czego potrzebujecie w tym, co jest i autentyczne, i naturalne. Tymczasem, nie zwlekając, zobaczmy, co w miesiącu czerwcu może Wam się wydać istotne, albo co karty chcą pokazać, co może być istotne dla Was w akcencie miłosnym i w akcencie pracowym. Skorpion i czerwiec. Co skorpiony w czerwcu? Na co chcą Wam energetyczne karty zwrócić uwagę? A więc może to być energia, która Wam się pokaże, pojawi. Lub znak, sygnał do tego, co gdzieś Wy powinnyście może zrobić. Miłość w czerwcu. Wiadomość energetyczna dla Was pod kątem miłości na czerwiec i pracę dla skorpionów. W miłości pokazała Wam się wewnętrzna siła, a więc nic nie wytrąca mnie z mojej ścieżki do światła, ponieważ mam pełne zaufanie do siebie. Zdaję sobie sprawę z moich wrodzonych cech i zdolności i wiem, że dzięki kosmicznej czy też boskiej energii mogę zrobić wszystko. Cała moc, której potrzebuję, jest we mnie. A więc gdzieś tutaj ktoś z Was, drogie skorpiony, w tym miesiącu może będzie potrzebował tego, co jest Waszą wewnętrzną siłą. Może opanowaniem pewnych emocji, pewnych stanów, czy lęków, czy pewnych obaw, czy tego, no właśnie, co jest czasami bardzo pozytywne, ale też potrafi gubić. A więc gdzieś tutaj hasło dla Was na ten miesiąc to wewnętrzna siła. Siła tego, co w Was, spójne, integralne, z Wami przede wszystkim, kompatybilne, takie Wasze, takie, czemu ufacie, czego nie chcecie tracić, czego jesteście w sobie pewni. A więc mocny akcent również, jak widzicie, czerwieni, a więc tego, co jest także czakrą, bym powiedziała, podstawy. A więc być może gdzieś komuś tutaj w kwestiach miłosnych brakuje jakiegoś gruntu pod nogami albo no, czuje jakąś niestabilność. I tu karta chce Wam zaznaczyć, masz w sobie, skorpionie, tę siłę, posiadasz siebie dla siebie, a więc ufaj, wierz i twórz wokół siebie mocne, energetyczne pole, aby się nie dać temu, co gdzieś być może chce Ci tę energię zabrać.
Co jest na pracę Wam prognozowane? A w pracy pokazały Wam się z kolei afirmacje, też kolor czerwieni. Karta mówi: słucham siebie i uznaję swoje potrzeby, stawiam na siebie i zachowuję swoją moc. Jestem odważna, odważny i delikatny, delikatna. Nie muszę się bać innych, szanuję siebie i inni szanują mnie. A więc tutaj być może chcecie coś jeszcze bardziej w tej pracy albo marzycie o czymś, czego potrzebujecie. Karta mówi: słuchaj siebie, znaj swoje wartości, miej wartość swoją, za pewnik. Tak zauważcie w kwestiach tych i uczuciowych, i tych zawodowych. A więc być może niektórzy gdzieś łączą te dwa światy, może w tych dwóch energiach w tym miesiącu będziecie mocno potrzebowali być sfokusowani właśnie w kierunku swoich mocnych stron, mocnych cech, pewności siebie i potrzeby właśnie afirmowania tego, co jeszcze fajniejsze, co bardziej pozytywne, co dające, dodające Wam skrzydeł. A propos skrzydeł, zobaczmy, co chcą Wam jeszcze karty opiekuńczych duchów powiedzieć. Ja sięgnęłam tę pierwszą, niech tak zostanie. A pomimo, że tasowałam te karty, pokazała Wam się dokładnie ta, która pokazała się i wagą. A więc boska interwencja. Karta mówi, możesz czuć się sfrustrowany, ponieważ coś się zatrzymuje lub opóźnia. Postęp wydaje się boleśnie powolny, ale to jest błogosławieństwo, to boska interwencja w działaniu. Kiedy czas będzie w doskonałej harmonii, wszystko dojdzie do skutku. A więc gdzieś tutaj, drogie skorpiony, może są wśród Was osoby, które, no właśnie, które się czemuś buntują albo właśnie tracą energię poprzez to, że nie chcecie zauważyć swoich potrzeb, albo boicie się zauważyć swoich potrzeb, albo mylnie patrzycie na swoje potrzeby. Też tak może być. Dlatego tutaj karta mówi, zaufaj temu, co jest wewnętrzną i boską energią, temu, co idzie z góry, temu, co wymierza, wyznacza ci i cele, i kierunki, które właśnie dzieją się po coś. I taką gdzieś tutaj obieracie strategię na czerwiec, albo ta strategia jest obierana na Was, patrząc na tę kolej rzeczy. A więc nie bójcie się tego, co się dzieje, natomiast nie zapominajcie o sobie, o tym, co jest w Was mocne, kim jesteście. No i afirmujcie, działajcie w stronę polepszania, ulepszania i przede wszystkim starajcie się może bardziej doprecyzować to, czego potrzebujecie, bo gdzieś ta karta afirmacji może mi na to wskazywać, że czasami, pamiętajcie, mówimy marzenia, życzenia, a nie wszystkie się spełniają albo spełniają się połowicznie. Dlaczego? No bo właśnie brak tej kropki nad i, brak tego, co jest dopełnieniem. Zbyt ogólnie, pamiętajcie, przyciąga to, co ogólne. Dlatego może tutaj ten znak, hasło właśnie po to dla niektórych z Was, aby jeszcze coś ulepszyć, aby coś bardziej dookreślić, wzmocnić, albo samemu sobie przekonać do tego, co dla Was najlepsze. Jakie hasła dla Was na ten miesiąc? Hasła, znaki z kosmosu, które są dla Was albo znakiem takim po prostu na ten miesiąc, co może gdzieś wokół Was wibrować w osobach, sytuacjach, okolicznościach, albo jest znakiem, sygnałem do tego, co jest pewną radą lub komunikatem na przykład od kogoś, kto chciałby Wam coś powiedzieć. Każdy niech sobie zinterpretuje to po swojemu. A więc pokazała Wam się równowaga, entuzjazm i akceptacja. A więc przyjęcie, zaakceptowanie, uznanie. Takie znaki hasła dla Was na ten miesiąc, drogie skorpiony. Trzymajcie się pozytywnej i wspaniałej wibracji w miesiącu czerwcu dla Was. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Hej!